Ćwiczenia w wodzie prowadzone są przez fizjoterapeutę dla grupy pacjentów, którzy w tym samym czasie wykonują jednakowe ćwiczenia na basenie. Aktywność fizyczna w wodzie nie nadwyręża kręgosłupa ani stawów, dodatkowo spala tkankę tłuszczową oraz wpływa na modelowanie ciała. Woda stwarza doskonałe warunki dla treningu mięśni w przypadku schorzeń stawów kończyn dolnych i kręgosłupa. Osoba ćwicząca nie musi się także martwić o nadmierną potliwość oraz poczucie ciężkości, gdyż w wodzie nie czujemy ciężaru własnego ciała. Ćwiczenia w wodzie są przewidziane dla każdego, osób z osteoporozą, po operacjach, również dla kobiet w ciąży i osób z problemami układu kostno-stawowego. Warto również dodać, że ruch w wodzie podnosi poziom serotoniny zwanej hormonem szczęścia.